Nazywam się Michał Sośnicki, zajmuję się fotografią krajobrazową. No, zajmuję się tym już w sumie siedemnaście, siedemnaście lat. Moja prelekcja dotyczyła fotografii górskiej, bo właściwie od niej się zaczęła moja przygoda z fotografią. Specjalizuję się głównie we wschodach i zachodach słońca, prowadzę warsztaty fotograficzne właśnie w tym kierunku. Fotografuję sprzętem Pentaxa, bo to też już od lat jestem ambasadorem tej marki, tak samo jak marki Benro. No i mówię, to, to jest fotografia górska, natomiast ja zajmuję się ogólnie pojętym krajobrazem, czyli są to i góry, i, i morze, i jakieś rozlewiska, także, także to jest jakby moja pasja, a od y, kilku lat także praca, jakby żyję, żyję z fotografii y, krajobrazowej, tak można w skrócie powiedzieć. Z frekwencją jestem bardzo, bardzo miło zaskoczony, jestem bardzo miło zaskoczony y, ilością pytań, które były po prelekcji, y, osobami, które podchodziły, dziękowały za inspirację. Dla mnie to jest takie najważniejsze jakby, jakby podejście sercem do tej fotografii, a nie gdzieś tam e, komercyjnie i tak dalej, bo ja staram się być autentyczny w każdym, w każdym, e, w każdym zdjęciu jakby, które, które robię i tutaj e, no to jest, to jest, mówię, no, no moje serce w tym, w tej pracy. Zdecydowanie do gór, bo od najmłodszych lat już tam od, od dzieciństwa moi dziadkowie przede wszystkim za, zarazili mnie tą pasją górską i ciągłe wycieczki, wycieczki górskie. I te góry gdzieś zawsze w moim życiu towarzyszyły. Potem była chwila przerwy, bo zająłem się muzyką, byłem perkusistą, ale potem znowu wróciłem do, do tej, do tej, do górskiej przygody, bo jeszcze wtedy nie do fotografii. Organizowałem takie, to się nazywało świtaki, czyli nocne wyjścia na, na wschody słońca, głównie to było na Babiej Górze. I dopiero z czasem jakby odkryłem, że, że fajnie by to było rejestrować na, na aparacie, po prostu pokazywać, pokazywać gdzieś te zdjęcia, nawet, nawet po prostu dla siebie. No i zacząłem, kupiłem pierwszy aparat cyfrowy, no i tak się zaczęła ta przygoda. To są bardzo częste, bardzo częste pytania w ogóle do mnie. To jest, ja powiedziałem, że fotografuję sercem, dlatego że ja uważam, że sprzęt jakby nie jest w tym wszystkim najważniejszy, ale jest nam bardzo, bardzo pomocny. I tutaj jest trudno mi też zawsze powiedzieć, gdy ktoś pyta o jakąś markę, to tak naprawdę każdy w tej chwili aparat cyfrowy nadaje się do tego, żeby rozpocząć. Mówię tutaj głównie o, o, o lustrzance. Zdecydowanie polecam jakiś taki pro, prosty, prosty aparat, ale żeby miał funkcję na przykład wstępnego podnoszenia lustra, jeżeli chodzi o lustrzankę, czy bracketing, bo jeżeli na początku nie kupujemy filtrów fotograficznych, to musimy sobie jakoś poradzić z pewnymi sytuacjami w fotografii, czyli na przykład przy wschodach i zachodach słońca największym problemem jest to, że na przykład dół zdjęcia Krajobrazu, który fotografujemy, jest ciemny, a góra jest jasna i oko ludzkie to wychwyca, natomiast aparat nie jest w stanie tego wychwycić, więc musimy mu pomagać pewnymi, pewnymi rozwiązaniami. I tutaj polecam właściwie każdą, każdą właśnie lustrzankę czy bezlusterkowca, który ma tę funkcję. Obiektyw, no to jest trudne pytanie, bo tak naprawdę my mamy tutaj szerokie, szerokie pole, pole do popisu. Na pewno jakiś szerokokątny, czyli w granicach dziesięć do dwudziestu milimetrów, ale potem kolejny to jest w granicach dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, czyli nazwijmy to taki standardowy i znowu teleobiektyw, żebyśmy mogli yy, gdzieś zagęścić perspektywę, czy pokazać jakieś wycinki krajobrazu, bo, bo nie zawsze chcemy pokazać całą, całą scenę. Także tutaj gdzieś w granicach siedemdziesiąt dwieście milimetrów to jest, to jest jak najbardziej taki obiektyw, który, który jest, jest wskazany. Ale jeśli miałby to być jeden, bo czasami na przykład nie mamy, no to taki uniwersalny gdzieś w granicach osiemnaście pięćdziesiąt pięć wystarczy na sam początek, żeby się nauczyć kadrować, żeby się nauczyć naświetlać, bo to jest tak naprawdę w tym wszystkim, w tym wszystkim najważniejsze. A z czasem przychodzą te dalsze, e, dalsze efekty. Nie jest to mój pierwszy raz, bo już od kilku lat no, jestem ambasadorem marki Pentax, więc zawsze staram się być na stoisku Ricoha. Prelekcja to jest moja bodajże czwarta podczas, podczas e, festiwalu w tej fotoekspozycji. Zawsze jest miłe przyjęcie, także tu atmosfera jest, jest świetna, można dużo ludzi z branży, kolegów spotkać, także ja jestem bardzo zadowolony. Nic bym chyba nie zmieniał. Tak na chwilę obecną, na gorąco, to, jak, to jest wszystko tak, jak ma być.